Ej, psst, zawijaj stąd! Nie udało się, słuchajcie. Patrzcie, jak pada. Obrócę kamerę. Mamy małpę na drzewie przy śniadaniu. Dzień kolejny, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski. Jestem właśnie w kuchni, to jest majster, który gotuje nam ryż na cały dzień. Ja popijam sobie yerbkę i najprawdopodobniej za jakieś godzinę 30 ruszamy dalej w trasę. Dzień trzeci, właśnie zabandażowałem sobie stopę po raz pierwszy, ubrałem czyste ciuchy, już ostatnie. Dzisiaj też mamy podobno długi trek. Pytałem troszkę o nosorożce, ponieważ występują ogólnie w dżungli tutaj na Sumatrze, ale powiedzieli mi, że nie ma szans zobaczenia, tak jak mówiłem wam w pierwszych odcinkach, na tych krótkich trekkingach. Dopiero jeżeli się robi taki trek 6-7 nocy, ponieważ stąd jakieś 45 km gdzieś mogą się znajdować nosorożce, ale mówię, prawdopodobieństwo zobaczenia jest bardzo małe. Myślę, że to w ogóle byłoby kosmiczne uczucie zobaczyć nosorożce gdzieś, wiecie, w dżungli na Sumatrze, a nie na safari w Afryce. Ale tak czy siak zobaczyliśmy naprawdę, naprawdę dużo, bo były gibony, były te Thomas Leaves Monkey, były orangutany, tym bardziej jak nam wchodziły do chaty, więc coś niesamowitego. No i dzisiaj taki luz tutaj, wstaliśmy sobie rano, przy brzegu cały czas biegały małpy, wchodziły do wody, znajdowały jakieś resztki jedzenia, najprawdopodobniej z dnia wczorajszego. To nie jest tak, że ktokolwiek je tu dokarmia, po prostu czasami, wiecie, po obozach turystycznych zostają jakieś tam resztki, pewnie niedużo, ale tutaj, wiecie, troszkę ryżu, tu jakiś owoc, tu jakaś skórka od banana. No i te małpy wiedzą, to nie są głupie stworzenia, przychodzą tutaj, no i po prostu biorą to, co zostaje, jeżeli chodzi o resztki. No i nauczone są, że jak tu przychodzi człowiek, to pewnie coś zostanie i próbują polować, a my się pomału zbieramy, jeżeli chodzi o Śniadanko, a później ruszamy w trasę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Poranna rutyna, mamy taki worek z przygotowaną wodą ze strumyka. No i go sobie tutaj nalewamy, uzupełniamy wodę, a tutaj już małpy czekają, żeby zabrać nam coś. Jak tylko i wyłącznie opuścimy nasz obóz, no to przyjdą i rozkradną wszystkie pozostałości owoców, ryżu. Patrzcie, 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 patrzcie. Ryż kradnie. Orangutan?
Yeah, over there. Down there. Maybe you can see.
Słuchajcie, orangutan. Widzisz coś, wąs? Nic nie widzę. Gdzie on jest? Patrzcie, tam jest. Orangutan. Widzisz? Ale mamy farta, słuchajcie. Nie, siedzi na drzewie. Dzień trzeci zaczęty bardzo spokojnie. Najpierw od tego, że małpy nas okradały z obozu. Myślę, że gdyby było ich więcej, to by nam wparowały wszystkie, tak jak wiecie. <clears throat> Przepraszam, takie są filmiki w Indiach, jak małpy normalnie skakują na targ i po prostu rozkradają wszystko. Więc myślę, że mogłoby być bardzo podobnie. A tutaj niestety, było tak, że po prostu gdzieś tam jak się oddalaliśmy z obozu na sekundę, to podbiegały i kradły jakieś resztki. A druga część to właśnie spotkanie dzikiego orangutana. Pytaliśmy przewodników, to te dwa pierwsze, które spotykaliście, które mogliście widzieć w poprzednich odcinkach, to pierwszy był taki naprawdę, że tak powiem, a mam w mordzie jakieś gówno.
Udomowiony taki, wiecie, siedzący sobie cały czas przy gdzieś tam chatkach turystów, bo wie, że będzie jedzenie. Drugi też taki lubiący sobie przyjść tam, gdzie przychodzą jedzenie. Nawet znali imiona tych orangutanów, ale tego trzeciego kompletnie nie schodził na ziemię, zachowywał dystans, siedział cały czas na drzewie i powiedział przewodnik, siedźmy tutaj dłużej, bo prawdopodobieństwo spotkania orangutana jest bardzo, bardzo małe. Takiego dzikiego, który podchodził, przepraszam, mykam się po owocach i siedział dosłownie parę metrów nad nami, nas obserwował, ale był bardzo czujny. Powiem wam, uczucie niesamowite, wiedząc, że orangutany występują tylko w dwóch miejscach na ziemi. Sumatra oraz Borneo, więc coś niesamowitego. Jeżeli chodzi o trekking dzisiaj, ma nie być go nie wiadomo jak dużo. Mamy iść przez parę dobrych godzin, ale nie będzie taki wysiłkowy jak w dniu wczorajszym. Później wam w ogóle pokażę całego organizatora tego naszego wyjścia, Marcina, który to zorganizował i można powiedzieć, że rozmawiając z firmami tutaj, które tym się zajmują, poprosił, żeby zrobiły taki fajny trekking, żeby nas przetyrali, żeby było fajnie, ciekawie, żeby były zwierzęta, jeżeli jest taka możliwość, no i też dość intensywne podejście, żebyśmy się troszkę zmęczyli, żebyśmy później, wiecie, mieli co opowiadać, że w tej dżungli gęstej na Sumatrze też da się zmęczyć. Pierwsza panoramka na trasie. Z reguły nie mam takich widoczków. Niestety też za mało miejsca, żeby wystartować dronem i poświrować. Mam nadzieję, że dzisiaj dotrzemy do kempu, to uda się cokolwiek polatać chociaż za 2 minuty. A tam w tle już widać jakąś miejscowość. Jak jest wąs?
Jest elegancko.
Podoba ci się?
Piękne góreczki, glina, wszystko się zgadza.
Słuchajcie, idziemy, właśnie zeszliśmy z góry, jeszcze mam teraz podejście do góry. Ładnie zaczęło nam świecić słońce. Niestety ból nogi coraz, stopy coraz większy. Staram się iść w bardzo takim swoim wolnym tempie, bo każde błędne postawienie stopy wyklucza mnie z dalszego trekkingu, a też dodatkowo bardzo łatwo tutaj się pośliznąć, wyciąć glebę, spaść, zrobić sobie krzywdę. Nie ma żartów. Tak więc ja, zaczynając trekking, nie miałem problemów z stopą. Myślałem, że mi się jakoś tam wygoiła, ale niestety po wczorajszych dwóch upadkach i dzisiaj jednym boli. Niestety nic z tym nie zrobię, trzeba po prostu dokończyć trekking w dniu dzisiejszym. Jak tam, Marcin?
Gitówka.
Słuchajcie, Marcin to jest ten gość, co zorganizował to wszystko. Podoba ci się?
Bardzo mi się podoba. Znaczy nie wiem, którą stroną przejść, dołem czy górą, ale chyba górą.
Dawaj jakieś salto.
Nie, górą ślisko, fuj.
Ten Marcin się podoba?
Zacnie, pajęczyna, uwaga.
Patrzcie, patrzcie, jaki komando stoję.
Śliwko tu jest.
No.
Komando sroki.
<laughs> Słuchajcie, drzewo pode mną pękło. Tak siadłem i tak się zaczęło obniżać. Ale jest... Patrzcie. Wszystko już jest spróchniałe. Ale naprawdę rewelacyjny trekking. Za chwilę mamy przerwę na obiadek. Dobra, ostatnie zejście przed obozem. To jest taka zrobiona specjalna lina, żeby się podtrzymać.
Dobra.
Idziesz?
Też nie mają.
O!
Coś czuję, że one nie wytrzymają.
Co tam?
Nie jest źle, jest dużo punktów podparcia.
Nie udało się, słuchajcie. Patrzcie, jak pada. Obrócę kamerę. Patrzcie, jaka rzeźnia. Niestety wszystko jest mokrutkie, patrzcie. No i moi drodzy, kolacyjka w romantycznych warunkach. Zobaczcie, lata różnych takich owadów przed obiektywem. Widzicie takie te latające białe obiekty. Słuchajcie, dzisiaj mamy ucztę. Mamy jajka w takim sosie chyba curry.
Dobra, Marcin, wejdź.
Mamy ziemniaczki.
Marcin, podaj dalej.
Content stópkowy darmowy.
Marcin, podaj dalej.
I mamy jeszcze tutaj, słuchajcie, młody banan, pędy banana.
Dorota, przejmuj.
O, ryżyk. O kurwa! Przepraszam.
Ciepły! A podaj Dorocie jeszcze. Dorocie podaj.
No.
No sorry, ale się zawiesiłem.
No, to ja proszę bardzo.
Marcin, to dla ciebie.
Witam was serdecznie, moi drodzy. Czwarty, ostatni dzień pobytu w sumatrzańskiej dżungli. Niestety od godziny jakiejś 15 wczoraj lało niesamowicie cały czas.
Cały wieczór, całą noc, naprawdę bardzo intensywnie. Ciężko w ogóle było wyjść z naszego namiotu. I dzisiaj ten dzień będzie o wiele luźniejszy. W ogóle przyszedłem tutaj pod rzekę, bo miałem nadzieję, że spotkam warana, którego widzieliśmy wczoraj. Olbrzymi waran, słuchajcie, wylegiwał się wczoraj na tym kamieniu. No i miałem nadzieję, że dzisiaj rano również gdzieś tu się będzie kręcił w okolicy. Niestety nie widać. Dodatkowo ciekawostka, nie będziemy dzisiaj już robili żadnego trekkingu. Jest możliwość przejścia się 10 minut na wodospad. Niestety moja stopa nie da rady nawet 10-minutowego trekkingu. Powiem wam tak, boli mnie bardzo, nie chciałbym w żaden sposób nadwyrężać sobie tej stopy, bo wiem, że będzie się długo leczyła. A dodatkowo, słuchajcie, tu klimat jest niesamowity. Normalnie można byłoby tu filmy kręcić, patrzcie na to. Ale pięknie to wygląda. Miejscowość, w której mamy wszystkie nasze rzeczy, plecaki, to Bukit Lawang. Znajduje się jakieś 3 km, 2,5-3 km w linii prostej w tamtą stronę. No i dzisiaj będziemy transportować się rzeką. Te nasze bagaże, które mamy tutaj, będziemy oddawać ludziom. Nie wiem, gdzie oni je będą transportować. Najprawdopodobniej gdzieś do miejsca. Wydaje mi się, że W tamtą stronę, jeżeli przekroczą rzekę, to są jakieś ścieżki, gdzie można byłoby podjechać samochodem, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, no bo jesteśmy kawałek <laughs> od głównej drogi, że tak powiem. My będziemy, słuchajcie, robić rafting na tej rzece prosto do Bukit Lawang. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek robiłem rafting, za każdym razem jak byłem w miejscowościach turystycznych mówiłem, nie, to nie dla mnie. Za dużo było pijanych turystów. Teraz będę chciał spróbować, w sumie nie mam innej możliwości, żeby wrócić do Bukit Lawang.
I po prostu są jak zombie.
Wszędzie z rana biegają małpy, były ogólnie bardzo agresywne w stosunku do mojego drona. Chciał zaatakować, no ale odleciałem z boku i zastanawiałem się, czy przy lądowaniu będą się rzucać. Patrzę, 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 wariaty. Małpki skaczą tutaj od rana. Patrzcie, będzie cyk. Ej, psst, zawijaj stąd. Tam jest, słuchajcie, nasz obóz. Psst. Zawijaj. Patrzcie, kradnie. O, ukradła coś.
Pierdziela szybko.
Tutaj zobaczcie, majstry nam projektują łódź, którą dzisiaj będziemy wracać do Bukit Lawang. Mamy 2,5 km w linii prostej. Strzelam z około 3 km po wodzie, żeby dopłynąć do miasta. To jest takie związywane najnormalniejszy rafting, tylko nie płynie się samotnie, tylko wszyscy jesteśmy razem przywiązani. Jedna osoba z przodu, jedna osoba z tyłu od nich, no i oni będą mieć jeszcze wiosła, żeby to wszystko było bezpieczne, a małpa dalej próbuje coś ukraść. Patrzcie. I cyk do śmietnika. Ona się nie boi. Patrzcie. Wcina jak od siebie. Także już to się przygotowujemy do spływu. Idziemy jeszcze na wodospad, zanim wrócimy na chatę. 10 minut w jedną stronę to jest nasz ziomuś, Eddie, wariat. Zobaczymy, jak wygląda wodospadzik, a później wsiadamy na kółka i ciśniemy do Bukit Lawang.
Ja się dałem tak.
Patrzcie na to, teraz musimy się przetransportować tymi kółeczkami z jednej strony na
Chodź tu, kurwa, do tatusia.
drugą stronę.
Kung Fu Daddy.
O! Teraz chłopaki będą mieli misję, bo oni idą przy tym kole. Patrzę.
Lamblizerian. Dawaj! To będzie na YouTube jak coś, jabol. Jadą, jadą, patrzcie, jadą! Patrzcie, jak jadą, ty. Pociągnie na dole, patrz. Uuuu! Patrz, nie dał rady. Mordeczki, wszystko już pakujemy do takich toreb, worków plastikowych, więc chowam telefon i widzimy się na miejscu w Bukit Lawang, ponieważ nie ma jak nagrywać w trasie. Nie chciałbym, żeby telefon mi wypadł. Tak wygląda cała konstrukcja. Wszystko jest pakowane na karimatach, związane, zapakowane w worki i za 30 minut będziemy na miejscu. A tak chłopaki transportują to wszystko. Dobre wariaty.
Yeah. Wave. Yeah. I swear they never really understand me. I need a comma like I need a Grammy. She laced the floor with her designer panties. Yeah, we eating plenty. Check the pantry from the sound waves to the rebel lines, from the tattered britches to expensive dishes. Now we meeting ends with these new beginnings. Yet to sign a major for the bankroll, but thank the Lord that I dies at penitentiary. Nice sky, but my inside is empty. Mighty flashy with a bird's eye. Scribble gems to get my pockets lined till I get arthritis. Wish my heart is icy. Walking past the bouncer like I knew somebody. Crew like hella cloudy or the poison ivy. Went from I get strong to when a cosign me. I don't even like me. Long stare in the mirror, indifferent. Who is this nigga? He claimed me the realest, the shy, but timid. The riddles worth me is simple-minded. Find a road to top, I'm taking it. From the ground, now we paving it. Hella boastful when I'm ventilating. Too much on my plate, then they take it shit, yeah. New sounds, I make a facelift. I'm in a new town, I make the waves splish. New talent, we accruing balance. Where I run the game until my shoe is callous. On a loose gravel, keep the flame lit. I relay the message, nobody better. I'm young and I'm careless, I want it forever, but I'm with whatever. 'Cause these days, I've been doing things my way.
Ej, wróciliśmy, było mega kozacko, mega frajda, jakieś 30 minut płynęliśmy. Bardzo fajnie udało się nagrać na szczęście z GoPro, jesteśmy już na miejscu, najprawdopodobniej zostanę tutaj jeszcze dwie noce ze znajomymi i później jeszcze, o, myślałem, że to pająk leci, jeszcze słuchajcie, dwie noce pewnie dłużej, żeby zobaczyć, jak wygląda Bukit Lawang, troszkę wam pokazać, bo naprawdę słuchajcie, myślę, że to będzie można zrobić bardzo fajny materiał w Indonezji i te miejsce wygląda zupełnie inaczej w dzień. Z powrotem wróciłem, mam trochę inny pokój. Woda bardzo spoko, myślę, że będzie ok. Mi nie zależy na, że tak powiem, nie wiadomo jakiej jakości, by się po prostu wyspać. O, zobaczcie, ktoś gumę zostawił, ty.
Sprawdzałem, czy nie jest ostrowita. <laughs> I teraz tutaj dwie nocki. Bardzo fajnie to wygląda. Później wam jeszcze pokażę jak najwięcej. Przyjdziemy się na wioskę i troszkę wam poopowiadam, jeżeli chodzi o całe przeżycie. To tam jest nazwa, opowiadałem, że mówiłem, że powiem. Nazywa się Bukit Lawang Jungle Trek. Zwykła taka nazwa, że tak powiem, bez żadnych fajerwerków, bez jakichś trudnych wyrazów w środku, z takim zielonym logiem. Tak to wygląda. Idziemy właśnie zrobić pranie. Powiem wam, że śmierdzi najgorzej na świecie. Naprawdę nic mi tak nie cuchło jeszcze w życiu. O fu, ten plecak, buty, ten pokrowiec, wszystko normalnie wywali. Nie jestem w stanie tego opisać, ale naprawdę cuchnie gównem. Ogólnie jestem mega zadowolony tym ośrodkiem. A po ciemku to nie wyglądało tak jakoś fajnie, jak przyjechaliśmy, a teraz jak jest jasno, to naprawdę wygląda rewelacyjnie. Tutaj do tego ośrodka dołączony jest taki projekt, gdzie dzieci dostają możliwość nauki języka angielskiego. Plus tutaj mają drzewka z młodymi kokosami. Ciekawa sprawa. To jest ten most, który wam pokazywałem po przyjeździe, ale było ciemno, nie było widać. Naprawdę spoko i dość długi. A to jest ta rzeka, którą płynęliśmy dzisiaj, jeżeli chodzi o rafting. Bardzo fajna sprawa. Zostawiłem pranie tutaj u nas w tym hoteliku i idziemy w poszukiwaniu żarcia. Mam nadzieję, że zjem coś dzisiaj smacznego. Najprawdopodobniej zostanę około jeszcze dwóch lub trzech, przepraszam, dni tutaj w Bukit Lawang, no bo moim zdaniem jest co tu robić, pomimo że jest to mała wioseczka, to na pewno takie fajne wiejskie życie będzie można zauważyć. Powiem wam, że wioska za dużo nie jest, bo zrobiłem jakieś 150 metrów i to już no nic nie ma. Już jest koniec wioski. Stamtąd przyjechałem. Tam jest chyba jeszcze jedna część, ale już widzę, że tam jest taka już główna droga i nie wiem, czy tam cokolwiek będzie. Ale patrzcie, tak się prezentują widoczki chwilę przed zachodem słońca tutaj. Moi drodzy, pragnę zrobić szybkie podsumowanie tego czterodniowego wyjazdu. Dlaczego na szybko? Bo tam ktoś mi, słuchajcie, kosi trawę i wiem, że to nie będzie nic przyjemnego słuchać mojej gadki, jak w tle jest coś takiego. Moi drodzy, zatem całość bardzo sprawnie, wszystko Podobało mi się na dobrą sprawę. W dżungli 3 nocy jeszcze chyba nie spałem, tym bardziej przemieszczając się z miejsca na miejsce, śpiąc w innych bazach, można powiedzieć. Sporo natury, ciężko będzie przebić chyba Cuyabeno w Ekwadorze pod względem fauny i flory, ale to jak najbardziej spoko, orangutany naprawdę polecam każdemu z całego serca. Jeżeli będziecie mieli możliwość zobaczyć, będziecie w Indonezji, wybierzcie się na Sumatrę, ewentualnie wybierzcie się na malezyjskie Borneo, żeby zobaczyć orangutany dzikie, naprawdę coś niesamowitego. Plus w ogóle cała przygoda spania w lesie, kąpanie się w rzece, ujęcia z drona, które udało mi się zrealizować, jestem pod mega wrażeniem, słuchajcie, rafting, będzie jeszcze jeden dzień, taki można powiedzieć dodatkowy przed wami. Ja nie wiedziałem, że jeszcze jest jedna atrakcja, tak więc będzie jeszcze jeden odcinek. Dzięki za oglądanie. Włączcie subskrypcję, moi drodzy, lecimy po 100 tysięcy. Zapraszam do zakupu mojej książki na przywarski.pl, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, na razie.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.